Welcome to the new age, to the new age. Elo mordo, ja jestem rembol, jest dzisiaj, z, dzisiaj ze mną Patryk.
Cześć, cześć, cześć.
Witamy was w kolejnym odcinku
Który to już z kolei odcinek?
Horror.
Ho!
Przez czas, kiedy nas nie było, założyliśmy kapelę.
Kanał na YouTubie.
Kanał?
A.
<laughs>
Ej, ale założyliśmy kapelę góralską, czy jakąś taką, wiesz, klasyczną, coś pod metal, bardziej hip-hop?
Pamiętacie, jak byli The Beatles? Piękny zespół. Założyliśmy kapelę Debil. Nie wiem, czy dorównamy The Beatle, Beatlesową.
Bo co, bo jestem rudy?
Co jak ci się urodzi rude dziecko, też będzie się cisnął?
Będę je kochał.
No właśnie, to kochaj rudych.
Hashtag kochaj rudych w komentarzu. <laughs> Nie wierzę.
Okej, ty jesteś gitarzystą zespołowym, ja jestem yy, yy, bębenistą, no.
Bębenistą. To pierwsze polecimy nasz popisowy kawałek. Zaczynamy z grubej rury. Uwaga! <laughs> Za chuj. Jesteście gotowi na show? Popisowy kawałek.
Ezekiel i Frankie. dwa tysiące dwadzieścia.
Shut the fuck up, Frank! <laughs> Jak to jest twoje...
<laughs> Musisz tak napierdalać tą stronę.
Muszę... Okej, Frank, focus, okej?
Okej, man.
Now focus!
Fuck you too, Ezekiel. Let's go, Ezekiel.
Are you ready?
No! Yes!
<laughs> No kurwa.
Kurwa.
Dobra.
Ale nie, teraz skupienie, serio.
Let's go, Frank! Woo! <laughs> Kurwa. Frank, let's go! Are you ready?
Aaaa! Yeah!
Nie jeszcze, poczekaj chwilę. Play, play.
Ja, ja, play, dobra, to masz play. Ja grałem na gitarze, ty możesz pograć w grę. Trzy, cztery, lecimy, play!
Nie, co? Co?
Już teraz, tak!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
dwadzieścia tysięcy łapek w górę, lecimy z kolejnym horrorem i wszystko ustalone pięknie. Ktoś tam stoi.
No właśnie ktoś.
To jest nasz menedżer, który nam ustala koncerty, no. No dobra, to ja gram.
Gramy papier, kamień, nożyce.
Dobra, no.
Trzy, cztery.
Kurczę, wygrałeś.
No i widzisz?
Tutaj mamy y, I should could point. To się tutaj nie, nie dogadamy z tą grą. Tutaj też za dużo napisów. Wiecie, my przed koncertem nie możemy swoich garde, gardeł nadwyrężać. Jesteśmy po koncercie, ale jutro gramy następny w, w Sosnowcu. Czekaj, bo coś się stało nie tak. Coś się stało nie tak i mnie to bardzo serdecznie dobija. Ale to nic złego, to bać się, to pamiętaj, nic złego. Dobra, jesteśmy w jakimś...
Kurde, nie wytrzymam!
Nie strasz mnie!
Wchodzą mi te włosy do oczu!
Jesteś chorym człowiekiem!
Nie dam rady!
Dobra, tutaj kieliszki po wczorajszej imprezie, wiadomo jakiego trzeba rozchodniaczka przed koncertem dupnąć.
Tak, tak, mhm. No tutaj widzę, malboraski były jarane.
Trzeba coś robić, aby coś zrobić, nie?
Tak, mi się wydaje, że trzeba najpewniej, znaczy pewnie trzeba wyjść z tych drzwi tutaj. Co jest?
Wow, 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 kolce!
Co o mojej Olce?
Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu, gdy pisałaś tak mi źle. Nie ma kolce w Olce. Kolce w Olce.
Zamknięte, leć tu, tutaj, o, teraz prawo.
Ta Olka to ta twoja, nie?
Jolka?
Olka. Jolka to moja.
Olka?
Olka to twoja.
A no moja, no.
Ty nie wiesz, jak twoja się nazywa?
Moja to w Ameryce.
A, no to ten, y, Alexis. Ja, Alexis.
Aleksis, nie wiem.
Okej, nic się nie stało, to jest tylko y, tramwaj. To w tym tramwaju, to było w tym tramwaju, brat.
Już jest ósma, nie? A przed chwilą była piąta.
No szybko ten czas zadupca w tej New York, machen.
Szybko, szybko.
Pełnia księżyca, wilki nie wyją, to znaczy, że coś się dzieje nie tak. Moja ta przepowiedziarka mi tak powiedziała.
Brałeś coś przed koncertem? <laughs>
Koncentrat. Nie, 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 Munianio, to nie tym razem. Dobra, ale patrz, idziemy cały czas na koncert jakiś. Ezekiel, my byliśmy na koncercie, zobacz, gdzie my jesteśmy.
I don't know, Frank.
I don't know too, yeah, man. Okej, i co już pozamykane? Shit, I better stay away.
Shit?
Shit.
No to się usiądź. <laughs> Sit.
Shit down.
Sit.
Horror ma być straszny, tak? Ezekiel, my się na razie niczego nie boimy.
Zdaję sobie z tego sprawę, Frank.
Wow!
Co?
Gość, that was scary! No to było scary! Scary too much! Not tomorrow, today! Ej, mam ciary nawet na kolanach.
Mamy jeszcze dziesięć minut, następny koncert. No tu na spocie oni nas tutaj zapraszali. Widzisz tą scenę tam?
Can't see a thing?
Widzisz tą scenę tam?
I don't think need see.
Ta, na tej scenie mamy koncert tam dalej potem.
I nothing see. No i co, i w lesie, jak zwykle w lesie musieliśmy wylądować. I gdzie ja mam teraz iść?
What are you pierdolling to me?
No today. Ty, ja poszedłem z powrotem.
No nie gadaj.
Z powrotem poszłem.
pięć minut masz.
Nie, to ty teraz, bo ty masz szybsze tempo.
Poszłeś? A ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
A ja wiem! No tam się... O, czekaj! Can, can't see a thing.
Nie, boję się.
I think, think, what watching thing.
Watching thing?
Nic nie jest, mówię no.
Jak, jakim cudem się cofnąłeś?
Nie wiem właśnie. Coś się na pewno z...
Ale cofnąłeś się na mapie czy w rozwoju?
Y, y, tak.
No dobra, to to rozumiem, rozumiem.
Ej, ty rzeczywiście idziesz w dobrą stronę najwidoczniej.
Najwidoczniej tak, nie przejmuj się, będzie dobrze.
A czym ja się przejmuję niby?
Właśnie się przejmujesz, dobrze.
No właśnie. Czym?
Dobrze.
No właśnie.
To jest.
O, ty pole, wysokie pole, ja pierdolę! Każdy wszedł! Każdy wszedł, Ezekiel!
Tu gramy koncert. Tutaj.
Zrobię ci intro.
Dobrze!
Tak.
Skąd wiedziałeś? Pewnie gramy w tym samym zespole.
To graj, Ezekiel.
Czekaj, bo gramy koncert. My tutaj, czekaj.
Ale jestem tym wokalista, a ty gracz.
Nie, ty jesteś wokalista. Ja gram, dobra. <laughs>
Już, już!
This is the end, my friend.
To zagrajmy the end.
O nie! Czekaj, czekaj. Dawaj, no. Graj, graj.
This is the end of life. Then we shall noon band together. Then we shall never fire. For the last time, couldn't not Ezekiel.
No Ezekiel to on. Ty, no wróciliśmy się znowuż.
Serio?
Nie, na niby. Ej, idziemy pod górę, teraz zobacz! New Land!
Yy, Maciek, zagraj ty, bo ja nie wytrzymam.
Widzisz? Tylko dotkłem i patrz, już schody znalazłem. Proszę.
<laughs> Dobra, no to idę.
Widzisz, tu trzeba mieć imagination.
Imagine Dragon, zaraz zagramy nutę popisową ich, tak.
I tam idziesz do góry?
Tak, pewnie.
Zaćmienie księżyca! Powiem tak, gra dzisiaj nas nie zaskoczyła pod żadnym wzorem, pozorem. Ale nie każdy pozór musi być kotlecikiem zrazowym. Nie wszystkie. Droga do nieba! Ty, ale tak, bo to już kurczę po pięciu kielichach.
Staram się, żeby nie spaść.
Pięciu ty, przecież my to po dwudziestu nie mamy bomby.
W moim B M W.
Ej, ta gra jest tak powalona.
Okej.
Nie.
Troszeczkę. No,
Wow! <laughs> Jeszcze powiedz, że to był koniec gry.
no nie wiem, ale to mi się wydaje, że to był koniec.
Lecimy grać koncert, bo mnie normalnie praśnie za chwilę tu. Wszyscy razem, łapy w górę! Powiedz mi, dlaczego dziś nie zostawiłeś jeszcze łapki? Dlaczego nie? No powiedz mi. Oh, I'm breaking up. I feel it in my bones. You ain't my sister's girl. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, oh, whoa, whoa, oh. Radioactive, radioactive. Whoa, whoa, oh, whoa, whoa, oh. Radioactive, radioactive.